Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie. Przede wszystkim witam panów prezesów w naszych skromnych progach we Włocławku, ale podkreślę, że jest to miejsce szczególne dla tej pięknej dyscypliny, którą wszyscy kochamy, mianowicie koszykówki. Włocławek nie bez powodu jest nazywany stolicą koszykówki i wszyscy jesteśmy świadomi, że koszykówka to nie tylko sport we Włocławku, ale można powiedzieć, że jest to swego rodzaju religia. Witamy też pana prezesa klubu koszykówki Anwil Włocławek. Drodzy Państwo, dzisiaj szczególny dzień. Myślę, że ja oddam głos panom prezesom, żeby zakomunikowali, myślę, że dla nas, dla kibiców koszykówki znakomitą wiadomość. Mnie już jeden z redaktorów wczoraj próbował ciągnąć za język, cóż to za wydarzenie będzie miało miejsce dzisiaj. Ja oczywiście nie zdradzałem już tajemnic i kulis tego dzisiejszego spotkania. To ma być taka, można powiedzieć, przedświąteczna niespodzianka i myślę, że wszyscy tak to będziemy traktować. Panie prezesie.
Dziękuję. Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem bardzo podziękować panu prezydentowi za zaangażowanie, za to, co robi na co dzień dla klubu z Włocławka, no bo bliskie mojemu sercu jest też Polska Liga Koszykówki, w której zaczynałem swoją pracę jako prezes i to, jak Włocławek jako miasto jest zaangażowane w rozwój klubu, to jest coś niesamowitego i te rozmowy, które toczyliśmy, rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy na temat tego, co można by było jeszcze zrobić we Włocławku, tam gdzie jest faktycznie koszykówka religią. Postanowiliśmy jako Polski Związek Koszykówki razem z całym zarządem zorganizować jeden z, ze spod-, jedno ze spotkań eliminacji do Mistrzostw Europy z Estonią w listopadzie odbędzie się we Włocławku, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie kibiców. Pamiętam w dwa tysiące osiemnastym roku mecz ostatni we Włocławku, teraz wracamy do Włocławka w listopadzie tego roku. Panie prezydencie, ogromne podziękowania za to, że kibice z Włocławka będą mieli łatwiejszy dostęp i dojazd do Hali Mistrzów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Poprosimy pana prezesa Bachańskiego też o kilka słów.
Dzień dobry Państwu. No, to ja postaram się skrótowo, bo w zasadzie i pan prezydent, i pan prezes powiedzieli wszystko. Uprzedzę pytania na temat dzisiejszego meczu hitowego Śląsk Anwil zapewne będziecie kierować Państwo do prezesa Ligi Łukasza Koszarka i słusznie. Krótko, tak jak prezes Piesiewicz powiedział, bardzo cieszymy się, że polska koszykówka narodowa wraca po przerwie do Włocławka. Jesteśmy przekonani, że mecz z Estonią w eliminacjach do przyszłorocznego basketu będzie fantastycznym wydarzeniem. Miasto Włocławek, struktury klubowe, magistrat, kibice włocławscy zasługują na to, żeby co jakiś czas reprezentacja pojawiała się w tym fantastycznym miejscu. Myślę, że dla wszystkich nas będzie to wielkie wydarzenie. Tak jak prezes Piesiewicz powiedział, wracamy po kilku latach. Graliśmy tu eliminację Mistrzostw Świata z Kosowem. Wcześniej, o ile pamiętam, mistrzostw, eliminację Mistrzostw Europy, mecz z Portugalią. Jestem przekonany, że ten mecz z Estonią będzie dla wszystkich nas wielkim wydarzeniem. Ostatnie wyniki może w naszej kadry nie były najlepsze, tym bardziej będzie zależało nam, żeby ten mecz z Estonią jesienią był naprawdę udany. Nie będzie to mecz lekki, Estończycy są znakomicie przygotowani, tym bardziej liczymy na wsparcie włocławskiej publiczności. Już dzisiaj cieszymy się wszyscy, że jesienią będziemy aktorami i widzami tego fantastycznego wydarzenia. Dziękuję bardzo.
Łukasz Koszarek, prezes Polskiej Ligi Koszykówki.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Panie prezydencie, bardzo dziękujemy i za zaproszenie, i za to, że, że będziemy mogli wreszcie przyjechać do Włocławka z koszykówką reprezentacyjną. No już to było kilka lat. Kilka lat temu graliśmy ostatni raz, więc na pewno też kibice są, są już stęsknieni i spodziewamy się naprawdę bardzo gorącej atmosfery, a to na pewno zawodnicy lubią najbardziej. Co do dzisiejszego meczu, to prezes Łukasz Pszczółkowski, który wykonuje świetną pracę, był bardzo pewny siebie dzisiaj. Nie wiem, co to może oznaczać, ale przekonamy się wszyscy o dwudziestej drugiej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze pan prezydent chciałby.
<clears throat> Tak, tak, gwoli podsumowania, także panom prezesom serdecznie dziękuję, bo myślę, że dla nas jest to wielka sprawa, dla kibiców koszykówki we Włocławku. A prezes Łukasz podpowiedział mi, że my kiedyś w historii rozpoczęliśmy swoją reprezentacyjną przygodę we Włocławku. Mówiąc reprezentacyjną przygodę, mam na myśli mecz reprezentacji właśnie z Estonią. I teraz powiedzmy historia zatoczyła koło i również mecz z Estonią. Także się cieszymy, tym bardziej, że mamy takie dwa smaczki. No, rywalizacja pewnie po drugiej stronie parkietu, po stronie reprezentacji Estonii naszego Janariego. No i wreszcie jestem przekonany, że do Włocławka wróci też Igor Milicić, gdzie przecież go wszyscy znakomicie też mamy taką nadzieję.
Mam nadzieję, że to nic nie oznacza, panie prezesie, <laughs> ale bardzo się, bardzo się z tego cieszymy, bo Igorowi oczywiście bardzo wiele we Włocławku zawdzięczamy. Przypomnę tylko dwa mistrzostwa, o innych tytułach już nie wspomnę, także wielka rzecz. Ja jestem przekonany, że hala będzie pękała w szwach. Gorący oczywiście doping, już nie możemy się doczekać na dwudziestego pierwszego listopada, aczkolwiek my jako kwalifikację mamy już zapewnioną, prawda? Kwalifikację mamy zapewnioną, no ale sam mecz będzie niezwykłym wydarzeniem i dzisiaj też już kibiców pragniemy zaprosić. Jest pan dyrektor Osiru, także hala na pewno będzie oczywiście także gotowa. Także zapraszamy serdecznie.
Dziękujemy bardzo panu prezydentowi. Mamy też tradycyjne przekazanie koszulki.
Wow.
I wiem, że
Momencik, dobrze? Momencik. No właśnie, tak, tak, weźmy to może zabierzmy.